Gwarnie, serdecznie i radośnie. Tak zawsze jest na spotkaniu opłatkowym w parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa w Dębicy Latoszynie. Była tradycyjna msza święta, połamanie się opłatkiem, wspaniałe jasełka i oczywiście szczere życzenia. W muzycznym akcencie świątecznej atmosfery nadały spotkaniu piękne kolędy śpiewane przez kapelę Iskierczanie.
Spotykamy się jak co roku na spotkaniu opłatkowym z wszystkich grup wspólnot, darczyńców, dobrodziejów, władz miasta, powiatu i gminy i serdecznie się cieszę, że możemy w tej atmosferze Bożego Narodzenia doświadczać tej miłości, którą Bóg przynosi, i oby ta miłość trwała w tym nowym dwudziestym roku jeszcze pełniej, jeszcze bardziej. I niech serce Pana Jezusa czuwa nad całą naszą wspólnotą.
Przede wszystkim zdrowia, jeszcze raz zdrowia i tak jak tutaj było powiedziane, ocalmy tą miłość, która do nas ma przyjść. Także wszystkim parafianom parafii, swojej rodziny życzę wszystkiego dobrego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym.
Przede wszystkim zdrowia i refleksji nad tym Bożym Narodzeniem. Dzieci dzisiaj zadały bardzo ważne pytanie. Dlaczego jest Boże Narodzenie? Dlatego, żebyśmy mieli okazję narodzić się dla sąsiada, dla żony, dla męża, dla dziecka, dla kolegi z pracy, narodzić się na nowo, być dobrym, miłym, uprzejmym. I tego życzę wszystkim w nowym roku. Zdrowia, pomyślności i bycia całym sercem, bo jesteśmy w parafii serca, całym sercem dla drugiego człowieka przez cały nowy rok.
Przede wszystkim siły, siły do realizacji zadań, które, które przed sobą stawiamy na co dzień. Mówię tu jako samorządy, mówię tu jako no, zwykli ludzie, mieszkańcy. Również no, takiej zachowania tożsamości, tożsamości narodowej, tożsamości religijnej, żebyśmy potrafili ze sobą rozmawiać, prowadzić dialog. No tego, tego tutaj jeszcze jest wiele do zrobienia i tego też wszystkim życzę.
Przesłanka dzisiejszych jasełek byłaby najlepszymi życzeniami na ten nowy rok dla nas wszystkich, mianowicie wiara, ofiarność, siła, nadzieja i miłość. I myślę, że jeżeli te cechy będziemy w sobie wszyscy rozwijać, to można powiedzieć, że świat będzie idealny i tego wszystkim życzę.
Tak jak tutaj na tej sali bardzo miłej atmosfery, ciepła i tego rodzinnego, i takiego międzyludzkiego, abyśmy byli zdrowi, dobrze się nam układało. Wszelkich sukcesów każdemu życzę, kto myśli pozytywnie, kto jest nastawiony i otwarty na drugiego człowieka. Oby się to nam wszystko spełniło.
Tradycyjnie zdrowia, bo ono jest najważniejsze, miłości w sercu, miłości w domach, dobroci i życzliwości, dużo empatii i uśmiechu.
Zdrowia, szczęścia i radości, pomyślności w każdym dniu, we wszystkim, co robimy.
Zdrowia, pomyślności i takiej fajnej współpracy jak do tej pory.
Dziękuję pani Małgosi za to, że jest przy mnie i pomaga mi, kiedy ja nie wiem, co powiedzieć, a ona wtedy przejmuje temat.
Y, To ja chyba...
Myślę, że będziemy współpracować jeszcze.
Ja myślę, że ja powinnam powiedzieć to samo. Takiego uzupełniania wzajemnego.
Parafialno-rodzinne spotkanie było również okazją do zaproszenia wszystkich gości na zbliżający się koncert kolęd i pastorałek.
Zapraszamy na koncert kolęd w wykonaniu parafialnego zespołu kapeli Iskierczanie, którzy po godzinie piętnastej trzydzieści wykonają kolendy z regionu Rzeszowszczyzny, ale i też dużo wspólnego zaśpiewania. Serdecznie zapraszam.
Koncert kolęd i pastorałek pod hasłem Dzieciątko się narodziło już w najbliższą niedzielę dwunastego stycznia w kościele w Latoszynie. Występ parafialnego zespołu Iskierczanie o godzinie piętnastej trzydzieści, ale posłuchać ich będzie można również wcześniej podczas nabożeństwa o czternastej trzydzieści. Zadbają o oprawę muzyczną mszy świętej.